Jest jedna rzecz. Po pierwsze, była przerwa świąteczna, dopiero siódmego stycznia idę do szkoły, więc chill! I po prostu sobie ten nie nagrywałem, dlatego, bo przerwa. Po drugie, dlaczego was nie było na streamie? Ktoś napisał, że będzie na streamie. I co? Gówno! Nie, nie było dosłownie nikogo. Byli tam ludzie, którzy dali mi lajki, ale to nie o to chodzi. I mi się nie chciało dalej streamować, że nikt dosłownie nie oglądał. Like, po co się starać? Ja wiem, że na przykład robiłem stream z F NAF S L i nikogo nie było, ale to, ale teraz zdeterminowałem się, żeby ktoś był. I dupa. Więc pomyślałem, że będę robić normalne filmy. Nie będę kuźwa jakieś robił streamów, bo streamów, bo nikt nie będzie. Jestem tego pewien. Potem jak pięć dni, pięć dni mieliście. Pięć. Nie jakieś, że dzisiaj jest stream, bo ja wcześniej zrobiłem takie, że dzisiaj jest stream i dosłownie nikogo nie było. Ale to było, pff, Jezu, stare czasy. Dwa lata! Więc to nie są stare czasy, ale dobra. To jest jakby co ten, bo zrobiłem czterdzieści dwadzieścia, ale pokażę to, że umiem to zrobić. Ale jest jedna rzecz. Bo robiłem od razu na streamie czterdzieści pięć dwadzieścia, no i no nie, nawet gdyby miał ktoś oglądać, to nawet nie wiedział, że ja zrobiłem czterdzieści dwadzieścia, nawet jak są punkty, bo mogłem to zcheatować, wiecie, można łatwo sobie dać e, dziesięć tysięcy punktów. Ale ja i tak nie mogę, więc... A się starałem, a się starałem i poszło to po prostu... Aha. Jak widzicie, nie jest trudno. It's not that hard. Więc czterdzieści dwadzieścia jest naprawdę proste, jeżeli się nauczysz. Nie widzę nic.
Nie widzę nic. Bo właśnie o to chodzi, bo to głównie chodzi o R N G. Bo jeżeli będziesz miał dosłownie idealnie reklama się pojawi, to gówno zrobisz. Gówno. Więc po prostu zmarnowałem... Hi! Hi! Hmm. Wiesz... No! Jak dobrze, że się tepła. Ja... ja... Właśnie o to chodzi, że ta gra jest based R N G.
Say cheese!
No. Nie widzę nic. Nie widzę nic. Bro! Ale fajnie.
I'm ready for my close-up.
Właśnie o to chodzi, że gra jest based R N G. Bo... Znaczy, wszystkie FNAFy są based R N G. Jeżeli ktoś nie wiedział, co się stało, to po prostu Molten Freddy'ego zamknąłem i Ballora, ponieważ trzeba audio mieć. <clears throat>
Don't get distracted.
Please deposit five coins. Please de- thank you for depositing five coins.
Oj! Jezu, tak się wydarłem. Teraz nie muszę zamykać wentów, bo jest Springy Wingy. Więc dziękuję, przyjacielu, serdecznie. Gdzie jest? Ta.
Please deposit five coins. Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
Chill. Okej. No i widzicie, nie jest źle, jest ten... W, w ogóle teraz U C N widzę dużo małych youtuberów grających w U C N-a. Cicho, wiem, że jestem też małym youtuberem. Okej? Shut up. Okej. Chill, chill, chill. Chill, bro.
I'm ready for my close-up.
No i nie jest źle, jest ok. O, cześć, Springy Wingy. Jak zawsze. We're chilling, bro. Yes, we chilling, bro. Gdzie, gdzie?
Please deposit five coins. Please deposit. Thank you for depositing five coins.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Message for you. First night.
Um, I actually worked in that office before you.
Easy win.
Finishing up my last week now.
Widzicie? I to jest easy. Bo ta gra jest based R N G, to można łatwo przejść. Po prostu trzeba się skupić i nie zrobić głupich błędów. Dzięki za free five coins. Nie potrzebuję tego. I teraz się zaczynają schody, wiecie. Czekaj, ja się upewnię, że ja zacząłem nagrywanie. Nagrywa się, to dobrze. No i teraz się zaczyna tak, że można zrobić tak, żeby no spróbować to wygrać, wiesz, za pierwszym razem. Albo po prostu próbować R N G. Ponieważ ci dwaj mogą ciebie w ogóle nie zabić. I w ogóle nie musisz się zajmować hiterem, żeby ich, wiesz, pozbyć. Bo y, z moich wyliczeń Pięć prób zrobiłem i oni... Pięć prób właśnie, pięć prób, to dwa razy przeszłem całą noc. Czyli oni są dosłownie R N G based like ten. Ci dwójka, ta dwójka, tutaj, tu, to oni w skrócie, no trzeba się nauczyć G M B Cycle i możesz to robić, wiecie, na odpierdziel na początku, ale musisz się poduczyć na tą czwóreczkę świętą. Tą czwóreczkę, ponieważ jeżeli zrobisz G M B, znaczy to dwójkę, przepraszam, tą dwójkę, w skrócie ten, e, ponieważ jeżeli zrobisz, to, to jesteś w dupie. I o, <laughs> najbardziej G M B, dosłownie R N G znaczy based, to ta dwójeczka, ta dwójeczka, oni po prostu są R N G based i się nie da dosłownie inaczej pokonać. A Funtime Foxu to jest Devcoin. To od razu musisz Devcoina robić. Więc w skrócie dodajemy tego, dodajemy tego, dodajemy tego i dodajemy tego. I dodajemy mało śmiecia. I to jest teraz czterdzieści pięć dwadzieścia. I jestem wkurzony o jedną rzecz. Dlaczego nie dostałem trofea? Powinienem dostać brązowe trofeum, ale whatever. Whatever. Ale chcę sobie zobaczyć challenge. Chaos. To jest o wiele prostsze. Nie ma pluszanek. Czyli zostajesz po prostu w kamerce, robisz G M B Cycle. E, najgorsze to jest Foxy. Ale dobra. Myślę, że to tyle na odcinek, ponieważ nie chcę ro-, próbować czterdzieści dwadzieścia.